Tak jak już dzisiaj padło, wiele ważnych rzeczy dzieje się, powstaje z potrzeby serca. Tak było z fonogestami. Na początek chciałam powiedzieć, że miałam dużą pokusę zmiany tematu, bo chciałam powiedzieć Państwu w skrócie, uwierzcie mi, fonogesty dodają skrzydeł. One mogą dodać dziecku skrzydeł. One pozwolą mu wbiec, wejść, wlecieć, jak kto woli, do świata, który słyszy, mówi, nie ma problemów, a to dziecko ma. Fonogesty powstały głównie z myślą o dzieciach niesłyszących, więc ten kontekst dzisiaj taki fonogestów w moim wystąpieniu będzie troszkę jakby nakierowany na osoby z uszkodzeniami słuchu. Natomiast takie mam wrażenie, że płynnie przejdzie później do omówienia zastosowania fonogestów w innych grupach dzieci pani Basia Romanowska. Na początek dwie wybitne osoby, które absolutnie trzeba znać, żeby móc w ogóle rozumieć, jak to się stało, że fonogesty się pojawiły, że one działają, kto je powołał do życia, kto sprawdził skuteczność tych sposobów komunikowania, to myślę bardzo ważne. Orin Cornett, nieżyjący już, wybitny pedagog, fizyk i matematyk, co ciekawe, pracujący w Uniwersytecie Gallaudeta. Proszę sobie wyobrazić, że przeżył pewien szok, bo stwierdził, że jego studenci nie potrafią dobrze czytać i pisać. Mają braki językowe. Tam wszyscy migali. Do dzisiaj jest to uniwersytet, gdzie rzeczywiście praktycznie wszyscy migają. Natomiast chciał stworzyć takie warunki opanowania języka narodowego, języka angielskiego, żeby tym studentom było dużo, dużo łatwiej. Pani profesor Kazimiera Krakowiak, naukowczyni, ale też mama niesłyszących dzieci, tę metodę sprowadziła do Polski i nie tyle stworzyła jej adaptację, ile jest to po prostu taka wersja właściwie metody Cute Speech. Dwie ważne daty, prawie 60 lat Cute Speech na całym świecie i fonogestów w Polsce już ponad 40.
Tu główna teza Orina Cornetta, o co tak naprawdę mu chodziło. Chodziło mu o to, żeby właśnie stworzyć sposób, który byłby uniwersalny, łatwy, dostępny, żeby nie zastępował mowy przede wszystkim. Dlatego, że niektórzy mylą cute speech i fonogesty z jakimś językiem. Mamy język migowy, system językowo-migowy w przypadku osób niesłyszących i co niektórzy myślą, że fonogesty są językiem. Nie są językiem. Kiedy mówię do dziecka z fonogestami, już Państwo tutaj po próbkach w przerwach zobaczyli, wiodącym językiem jest polski. I co ja robię? Rozwijam dziecko w języku polskim, mówię do niego po polsku, więc to jest jedna z głównych korzyści, o których będę mówiła później. Wizualizacja. Mogłabym Państwa zapytać, jak słuchacie? Czym słuchacie? Wszyscy pewnie powiedzieliby uchem, a czy my uszami? Jasne. Natomiast gdybym zapytała, a czy słuchacie też oczami? Tak, patrzycie na mnie. <laughs> No właśnie, staram się nie tracić kontaktu wzrokowego z Wami. Jako dla surdopedagoga to jest w ogóle ważne. Czytanie mimiki, wpatrywanie się niemal jak głusi troszeczkę. I my właśnie w większym lub mniejszym stopniu patrzymy. Czasem dziecko, które ma zaburzenia w komunikacji językowej, też na nas patrzy, tak? I pytanie, co widzi. Pytanie, co widzi i co rozumie. Idziemy dalej. Odkoduję hasło cute speech, bo tak ładnie to po angielsku brzmi. O co chodziło Cornettowi? Mowa ze wskazówkami. Niektórzy powiedzą, że to jest taka mowa uzupełniana, wskazywana, mowa z ogonkiem. Niektórzy sobie to tak ciekawie nazwą. Tak, to jest właśnie metoda, która ma wskazywać to, co jest bardzo trudne do odróżnienia dla ucha. I tutaj zobaczcie Państwo, jeżeli mówię o cechach dystynktywnych, głoski się różnią w językach generalnie, ale w języku polskim mamy bardzo dużo głosek i podobnych do siebie, i identycznych do siebie wizualnie, tak? Więc jakby przymuszanie dziecka, żeby ono patrzyło, odczytywało mowę z ust, kiedy ono niedokładnie słyszy, no jest jednak pewną niedorzecznością, dużą nawet, tak? To jest nie tylko sytuacja dziecka, które nie dosłyszy czy nie słyszy, to jest sytuacja dziecka z centralnymi zaburzeniami przetwarzania, tak? Bo ja mówię do niego kasza, kasa, Kasia i Państwa uszy sobie pewnie z tym poradziły. Kasza, kasa, Kasia, kasza, kasa, Kasia, półka, bułka, kura, góra. Znamy te próby pewnie, tak, co niektórzy. I niewprawne dokładnie ucho może sobie z tym nie poradzić i wizualnie też sobie możemy z tym nie poradzić. Nie będę czytać tych 6 kryteriów, zachęcam do tego, żeby Państwo się zapoznali z tą prezentacją, kiedy dostaną ją Państwo mailem.
Może jedna tylko sprawa, trochę wyprzedzając samą siebie, bo potem mówię o stereotypach. Też to dzisiaj już padło, że fonogesty są trudne, że bardzo trudno jest się tego nauczyć. Cornettowi chodziło o taką właśnie ekonomię, ale też miał być to łatwy system i proszę mi uwierzyć, że jemu się to udało. Wszyscy, którzy potem próbują się uczyć i już są na jakimś etapie, mówią, nie, no jednak da się. Da się. Ja języka migowego uczę się, próbowałam to policzyć ostatnio, z 28 lat, z czym zaczęłam w wieku dorosłym. Natomiast fonogestów jestem w stanie rodziców nauczyć w jeden weekend. I tu jest ta ekonomia. Cornett to jeszcze tak to tutaj w piątym kryterium ocenił. Ma być proste przede wszystkim też dla rodziców o przeciętnych zdolnościach intelektualnych, czyli nie dla lingwistów, nie dla filologów, nie dla logopedów. Powiem o tym dalej. No i tak, coraz więcej osób wie o fonogestach i o Cute Speech też. Ciekawostka jest taka, że w ciągu tych 60 lat, blisko 60 lat istnienia mamy 80 języków narodowych, które mają swoje Cute Speech. Mówię, to nie była zasada przetłumaczenia metody, bo w każdym języku Państwo wiedzą, tu są umlauty, tu są dyftongi, my mamy nosówki, różne inne ciekawostki językowe, w każdym języku jest inaczej. Więc chodziło o to, żeby przyjrzeć się tym sytuacjom i je po prostu poszeregować, nie tracąc głównej idei kornetowskiej. Nie wiem, czy tu jest 80, nie, pewnie nie, ale te takie najważniejsze, które są wymieniane na stronach Cute Speech, to są właśnie takie języki. Tak wygląda rozkład Cute Speech na całym świecie. Przy okazji jakiegoś jubileuszu brałyśmy udział w takim nagraniu, prawda, filmu. Jeszcze raz? Za rok pewnie będzie kolejny, tak. I krótko o badaniach. Też zainteresowanych zostawię z tym. Czy ktoś weryfikował metodę? Oczywiście, że tak. Przede wszystkim pani profesor Krakowiakowa, kiedy wprowadziła fonogesty, udało jej się uruchomić kilka klas fonogestowych i eksperyment trwał 10 lat. Był mierzony wystandaryzowanymi narzędziami, które oceniały przyrost umiejętności komunikowania. To jest szalenie ważne, żeby rzeczywiście móc pokazać niemalże namacalnie, że dana metoda ma sens, skutkuje i rzeczywiście sprawia, że dziecko rozwija się, idzie do przodu w języku. Więc to były bardzo różne badania dotyczące percepcji mowy w hałasie, identyfikacji fonemów, syntezy, analizy audiowizualnej mowy itd., itd. Z całego świata taka krótka zbieranka badań. Nasz ostatni plakat, bo tych plakatów było w ogóle, nie wiem, kilka co najmniej. Jeden z ostatnich naszych plakatów właśnie wygląda tak i myślę, że jest on naprawdę przejrzysty i wizualnie bardzo dostępny, bo powoli przeszłyśmy z pomocy takich typowo książkowych, papierowych do audiowizualnych, wręcz multimedialnych.
Ten plakat pokazuje, co trzeba wiedzieć, żeby umieć posługiwać się metodą fonogestów. Na tym plakacie widzą Państwo 8 ułożeń dłoni, 8 ułożeń palców. I tak naprawdę poza właśnie trochę więcej niż 8, tak? Bo myślą Państwo, nie potrafię liczyć, jest 15, ale chodzi o lekkie ugięcia, czyli jeden układ z lekkim ugięciem, drugi układ z lekkim ugięciem i tak dalej. Plus na twarzy chłopczyka rozrysowane samogłoski. Metoda, która ma być bardzo naturalna też i pozwalać na mówienie w tempie naturalnym, z zachowaniem wszystkich tych elementów prozodycznych mowy, które są bardzo ważne, by móc właśnie do małego dziecka mówić maksymalnie naturalnie, tak? Stwarzać mu takie właśnie warunki. I tak uczymy studentów, tak uczymy uczestników kursu, tak? Pokazując, to jest układ dla głosek, to jest układ dla głosek, zgodnie z zasadą stopniowania trudności. Dzieci się tak nie uczą. Do dzieci po prostu mówimy z fonogestami i one po około pół roku zaczynają już same tą ręką pięknie tańczyć przy twarzy i próbować na zasadzie właśnie prób i błędów. Czyli jeżeli dziecko chaotycznie i na oślep używa ręki, myśląc, że fonogestuje, nie poprawiam i nie mówię źle. Poczekaj, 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 tu, nie tu. Nie, ono ma mieć z tego przyjemność i no właśnie. Pozwalam mu też na rękę prawą i lewą, tak jak Państwo widzą w definicji. Stereotypy. Wielokropek, bo zapewne jest ich dużo, dużo więcej, ale te, z którymi my się najczęściej spotykamy, to są bardzo trudne. Jakieś takie czary-mary, taniec przy twarzy. Co ta pani robi? Jakie ona ma kosmiczne umiejętności. Nie, proszę mi wierzyć, że naprawdę po pierwszym weekendzie spędzonym na przykład z rodzicami na kursie, ci rodzice mówią powoli, mówią proste słowa na początek, ale jak my mówimy do dziecka, też dosyć prosto, prawda? Co to jest? Tak, to piłka, a to miś. Więc tu nie chodzi o prędkość, tu chodzi może bardziej czasem o precyzję, bo co mają zrobić fonogesty? Mają złamać taką barierę właśnie w dostępie do głoski. Jeżeli na ustach wspomniana przeze mnie już półka i bułka wygląda tak samo, to ono ode mnie dostanie możliwość rozróżnienia tylko tych głosek. Pu, bu. Tak? Ktoś powie, a czy nie można by alfabetem palcowym? Pewnie też można by było, tylko że tam mówiłabym literami, a nie głoskami, a tu mi chodzi o, no właśnie, mówienie naturalne. Do nauczenia się fonogestów potrzebna jest skomplikowana wiedza lingwistyczna.
A co się tam dzieje, a jak upodobnienia wyglądają? Jasne, że można to komuś tłumaczyć, ale my tak zawsze mówimy na intuicję, tak? Na intuicję. Czy ty mówisz, że masz zęby? Mówisz, zęby mam, zęby mam, więc tak mów, po prostu tak mów i bądź wiernym. Jeśli dziecko używa języka migowego, nie ma sensu uczyć go fonogestów. Czy mu się pomyli? Może czasem się pomyli, <laughs> ale nie ma tutaj absolutnie zakazu, tak? Ja sama czasem łączę fonogesty, bo na przykład mówiąc, że słuchajcie, idziemy do sali 1464, będzie mi szybciej troszeczkę pokazać to językiem migowym niż 364 i tak dalej. Nie chodzi o prześmiewczość, tylko chodzi o to, kiedy, dlaczego, dla kogo, czy ja rozwijam, czy ja potrzebuję się w mig skomunikować z kimś. Dalej. Czy to, że ja mówię zgodnie z zasadami poprawnej wymowy, czy utrudni mu czytanie i pisanie? Jak Państwo myślą, utrudni czy nie? Ja po prostu z fonogestami nie powiem mu, że napisz sobie w zeszycie, że zebranie będzie we wtorek, bo nikt z Was tak nie mówi i nikt tak nie słyszy. Wszyscy słyszymy wtorek. Więc żeby też nie połamać dziecku szczęki języka, zmuszając je do wymawiania słów wszędzie, wszystko, wtorek, co jeszcze? Grzak i babycia. <laughs> To właśnie o to chodzi, żeby w fonogestach być bliżej wymowy. Dalej. Działają tylko wtedy, kiedy wszystkie osoby używają tych fonogestów w otoczeniu dziecka. Pewnie, że byłoby najidealniej, to byłby idealny świat, gdybyśmy w ogóle wszyscy znali i język migowy, najlepiej, żeby wszyscy znali, i fonogesty, oczywiście, że super, ale badania pokazują, że nawet jedna zaangażowana osoba, bliska, która mówi, nie cały czas, tylko w różnych sytuacjach, czy nauczyciel, czy logopeda, efekty, proszę nam wierzyć, będą. Uzależniają. Mnie uzależniły. <laughs> Mam dużą potrzebę mówienia z fonogestami. Ale o co mi chodziło z tym uzależnieniem? Chodzi o to, że z fonogestów dziecko czy młody człowiek może zrezygnować w każdej chwili. W każdej. Dlaczego? No bo przede wszystkim mówi po polsku. Do tego dążyliśmy, mówiąc do niego z fonogestami. Ono nie miało innego języka. To nie jest tak, że ono tym innym językiem teraz skomunikuje się tylko z tymi osobami, które znają fonogesty. Nie. Ono pójdzie i będzie mówiło, nawet z fonogestami zdarzają nam się takie, słuchać takich opowieści, że osoba niesłysząca, słuchajcie Państwo, idzie do kogoś i chce wyraźnie coś powiedzieć, wyjmuje fonogesty, rękę fonogestującą, mając pełną świadomość, że ten ktoś nie fonogestuje. Co robią fonogesty? Lekko i ładnie spowalniają mowę i sprawiają, że niesłysząca osoba trochę wyraźniej mówi. To jest taka autoterapia.
Kontroluje, tak, i stara się bardziej. Fonogesty są podobne do daktylografii, nie są. Czy dzieci z implantami ślimakowymi nie potrzebują? No, chcielibyśmy, żeby problem się tak rozwiązał, żeby rzeczywiście wymyślono takie protezy słuchowe, żeby ono absolutnie miało 100% dostęp do głosek, nie miało dysfonemii, afonemii. Niestety dzieciom z implantami także grozi dysfonemia, bo to, że w implancie ono słyszy i my wiemy, ale ono słyszy w implancie, tak? Ale ono w badaniu słuchu ma poziom lekkiego uszkodzenia, więc mowa jest dostępna, ono słyszy tą mowę, okej, ale zróbmy test słowny w hałasie, w różnych innych sytuacjach, zastanówmy się, ile i kiedy słyszy, a czego nie słyszy. Miejmy pełną świadomość. Korzyści zostały podzielone na trzy grupy. Korzyści dla niemowląt, korzyści dla dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym. Nie będę wszystkiego odczytywać, kilka wyjmę. Zacznę od końca. Uspokajają rodziców. Rzeczywiście, już o tym powiedziałam na początku, dają skrzydeł wszystkim użytkownikom, dają wolność. To znaczy, ja się nie martwię, że kiedy z dzieckiem fonogestującym wchodzę w relację, że nie będę w stanie precyzyjnie mu czegoś przekazać, że będę musiała szukać dróg naokoło albo cały czas upraszczać komunikat. Nie muszę nic upraszczać, proszę mi wierzyć. Ja nie mam żadnych ograniczeń, bo mając fonogesty mogę czytać Pana Tadeusza. Oczywiście zatrzymując się i wprowadzając, ale jakby jaki jest cel, stale mówiąc fonogestami mówię cały czas w języku polskim i dbam o to, żeby ono szybko, sprawnie i w miarę naturalnie poznało gramatykę języka polskiego, a nie tak jak to robią dzisiaj niesłyszący, że zapisują się, słuchajcie Państwo, na lektoraty języka polskiego jako języka drugiego i tam się uczą, czym jest biernik, celownik i mianownik. Czy to tędy droga? W ogóle nie widzę żadnych możliwości wejścia z językiem polskim tą drogą. Dzięki temu dziecko przyswaja język spontanicznie, w tempie porównywalnym do dzieci słyszących. Oczywiście wszystko zależy też od zaangażowania tych osób, które fonogestują, ale jak poznajemy metodę fonogestów, mamy taką dużą pokusę później właśnie ćwiczenia, praktykowania i teraz będziemy wiązać buty. Buty, gdzie masz buciki? Kolejna korzyść, którą przemyciłam, we wszystkich formach gramatycznych dziecko dostaje, czyli nie tylko but, buty, tylko butami, o butach będziemy rozmawiać, tak? Rozejrzymy się za nowymi butami, więc dziecka nie dziwią nowe warianty, nowe fleksyjne wersje i odmiany. Przedszkolny wiek. Jeżeli mówi wychowawczyni w przedszkolu, jeżeli też dzieci próbują, Na pewno trochę lepiej budują się też relacje. Można by tu w ogóle rozmawiać o rozwoju i emocjonalnym, i społecznym, i intelektualnym tego dziecka. To wszystko są naczynia połączone. Ułatwiają pracę nad oddechem, elementami prozodycznymi, ułatwiają naukę czytania i pisania, no bo dziecko analizę i syntezę troszeczkę łatwiej osiąga, opanowuje, tak? Nie odwracają uwagi od słuchania i kiedy już nie są potrzebne, to jest właśnie ten element rezygnacji z fonogestów, czyli nie ma uzależnienia, nie ma przymusu, nie ma konieczności stosowania do końca życia, bo precyzujemy się i w języku, i w odczytywaniu mowy z ust. U dzieci w wieku przedszkolnym, nie wiem czy dwa razy, nie, przepraszam, to tylko tutaj nagłówek się nie zmienił, zmienimy to na szkolnym. Fonogesty pozwalają dzieciom na pełniejsze uczestnictwo w procesie dydaktycznym. To też jest bardzo ważne, bo zobaczcie, jaka jest korzyść, jeżeli nauczyciel wspomagający no, potrafi precyzyjnie wspomagać, a nie tylko jakby udaje, że oni są w tej klasie. Mówię o szkole ogólnodostępnej. To nie jest taka, wiecie, pozorna edukacja, tylko prawdziwa edukacja, gdzie oni rzeczywiście dotykają sedna problemu i tematyki omawianej na lekcji. Pozwalają pisać dyktanda i tu się zatrzymam, to jest bardzo ciekawe, bo daktylografią nie byłabym w stanie, wiecie Państwo, przedyktować czegokolwiek dziecku, sprawdzając jego możliwości ortograficzne. R, U, Ż, A musi być ortograficznie pokazane przez U z kreską i Ż z kropką. Tutaj ja mogę normalnie dyktando prowadzić, nie podpowiadam, bo tu nie ma ortografii, tu jest tylko wymowa. To taka ciekawostka. Dobrze? I szybciutko o multimediach. Mam jeszcze 11 minut. Jak można samodzielnie zacząć naukę? Wiele lat marzyłyśmy o tym, żeby to była metoda szeroko rozpropagowana, znana, dostępna, a nie tylko na zasadzie, jak przyjedziesz do Lublina, to ją poznasz, a jak daleko ci do Lublina, no to jej nie znasz. Opracowałyśmy pełen kurs online, bezpłatny, dostępny, więc każdy zainteresowany bardziej i mniej może na platformę wejść. No właśnie tutaj sprawdzian Państwa telefonów, czy cokolwiek się otwiera z kodów QR. Nie? Bo internetu nie ma. No właśnie. Dlatego prezentacja zostanie udostępniona i Państwo sobie samodzielnie w domu wejdą. Kiedy wejdą, można na stronę po prostu internetową wejść, cutespeech pisane razem.eu i tam odnajdą Państwo 5 zasobów, tak? I szybciutko, co można tam znaleźć i z czego warto skorzystać. Pierwsza to jest publikacja Fonogesty w Stanach Zjednoczonych i w Polsce. To jest książka, poradnik nieduża, do pobrania, do poczytania w 4 językach świata. Można przeczytać ją po polsku, po angielsku, pomóż mi, Reniu, po włosku i po francusku.
Po włosku i po francusku. Ściągamy, czytamy, oglądamy. W publikacji jest troszeczkę mowy o korzyściach, o wykorzystaniu w edukacji włączającej. To, co ciekawe na koniec, to są dobre praktyki, czyli też takie świadectwa użytkowników. Natomiast pod drugim i trzecim zasobem znajdą Państwo kursy. Kursy są dwa. Jeden to jest Mówimy z fonogestami, mówienie z fonogestami, a drugi to odczytywanie mowy z fonogestami. Na odwrót je umieściłam, nie szkodzi. Oczywiście zaczynamy od mówienia, a potem ćwiczymy, co nam to daje. Co nam to daje i czy rzeczywiście jesteśmy coraz lepsi. Można na sobie też sprawdzić skuteczność tej metody. Kurs składa się z 11 lekcji, ten podstawowy kurs. Bardzo dużą, myślę, taką zaletą jest to, że mogą Państwo w domu, w własnym fotelu, we własnym tempie oglądać lekcje tyle razy, ile Państwo potrzebują i my na tych lekcjach, na filmach wideo robimy dokładnie to samo, co z żywym uczestnikiem naszych kursów stacjonarnie. Czyli tłumaczymy po kolei, tak? Nie zasłaniaj sobie rączką ust, nie dotykaj sobie ust, bo sobie makijaż rozmarzesz. Może nie aż tak, ale na takiej zasadzie bardzo prostej do przeciętnego użytkownika opowiadamy o tym. Filmów powstało blisko 100 w tej części podstawowej, one są też na YouTube. Wpisując Cute Speech zapewne też nas tam Państwo zobaczą. Jeżeli ktoś potrzebuje, a myślę, że może są tutaj osoby, które znają pismo fonetyczne i one im trochę pomaga właśnie w takim precyzyjnym zorientowaniu się, jak jaki wyraz wymawiamy, różnice, tak, albo choćby właśnie chodzi o to, żeby pokazać, jaka jest różnica między tym, jak mówimy, a jak się wyraz pisze. No to można sobie właśnie tutaj zobaczyć slawistyczny alfabet fonetyczny. Strukturę kursu omijam, no ale taki przykładowe. Wybór ręki, zasady mówienia, najczęściej popełniane błędy i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałam, że jest to multimedialne, bo rzeczywiście jest i ruch, i dźwięk, i różne formy percepcji tam można uruchomić, można ćwiczyć, żeby tylko nie być biernym odbiorcą, tylko żeby się zaangażować, samodzielnie popełniając właśnie błędy nawet, uczyć się w pewnych momentach, rozwiązując zagadki, odpowiadając na pytania. No starałyśmy się, proszę nam wierzyć, bardzo. Czwórka i piątka to są ćwiczenia. Tutaj są karty do ćwiczeń jako flashcardy. Też jest do tego osobna strona internetowa, ale można wejść przez główną Cute Speech EU i pod czwórką odnajdą Państwo, nie wiem, ponad setka jest chyba tych kart, gdzie, no właśnie, zastanawiamy się, a jak wymawiamy słowo autobus, jakby to było z fonogestami. Nie będę dziecka oszukiwać, że mówię autobus, tylko autobus. Mhm.
Kolejne karty, bluzka, krzesło, takie bardzo proste wyrazy. Ostatnia faza kursu to są karty do pobrania. 141 kart do pobrania w formacie PDF. Część to są obrazki, część to są tylko kody QR, gdzie znów sprawdzamy na koniec swoją umiejętność, tak? Co potrafimy, czego się nauczyliśmy. Proszę mi wierzyć, że bardzo, bardzo jest to pomocne, także zachęcam do wejścia i do pobrania. I na koniec, i jeszcze co? Tak, kody QR do filmów, tak, do poszczególnych filmów, gdzie na przykład mamy za zadanie odczytać bezgłośnie jakieś słowo. Z fonogestami i bez fonogestów na przykład. I teraz kierunki naszych dalszych działań. Sztuczna inteligencja. Pytanie, czy nas będzie wspomagała, czy nie. Już Orin Cornett w latach 90., w 80. i 90. właściwie mówił o prototypie okularów, które będą zastępowały, troszeczkę zastępowały, może tak uzupełniały i wspomagały w odczytywaniu mowy osoby, która mówi, ale nie używa fonogestów, bo ich nie zna. Tak? Więc idea, można powiedzieć, że troszeczkę stamtąd była, natomiast no, powiemy nieskromnie, udało nam się prawie już, coraz bliżej jesteśmy. Dużo nam się udało, zakup okularów już się odbył ze sztuczną inteligencją, więc no właśnie, bardzo się cieszymy, że trwa ta praca nad zamianą właśnie z taką symultaniczną mowy na pewne elementy graficzne wyświetlane na okularach, które byłyby wskazówką do odczytywania mowy z ust. A na świecie też bardzo dużo się dzieje, bo te 80 języków też swoje kierunki działań, badań mają. Powstają bardzo różne aplikacje. Tutaj koreańska aplikacja na przykład tak wygląda, do języka angielskiego, do języka koreańskiego i awatary. I awatary, które mogą być na przykład taką nakładką na treści mówione, na filmach na przykład, zastępujące żywego. Tak jak mamy tłumacza języka migowego w rogu ekranu, tak tutaj jest opcja, że awatar w rogu ekranu będzie dopowiadał, tak? Znów rozumiejąc syntetycznie, jakoś analizując, tak, mowę. No i ostatni już pomysł to są też okulary różnego rodzaju, które robią, nie okulary, przepraszam, mowa telefoniczna. Mowa telefoniczna przekształcana też na jakiś obraz wizualny człowieka, który mówi i ta mowa jest uzupełniana fonogestami. Jesteśmy na różnych mediach społecznościowych, na Facebooku, TikToku i na Instagramie. Zapraszamy przede wszystkim na dwie strony.
Można wchodzić bez kodów i nas po prostu w mediach poszukiwać. Katedra Pedagogiki Specjalnej. Prowadzimy swoje właśnie profile na praktycznie wszystkich mediach. Staramy się otwierać, pokazywać, co się u nas dzieje. Zapraszamy, żebyście Państwo jakby na bieżąco wiedzieli, co u nas słychać. I Polskie Stowarzyszenie Metody Fonogestów. Wpisując na przykład na Facebooku, na Instagramie Metoda Fonogestów, można zobaczyć fonogesty w akcji, tak? Znaczy tutaj mają Państwo okazję, ale też w różnych innych sytuacjach. Właśnie, w czerwcu, 6 czerwca, jeśli dobrze pamiętam, będzie już kolejna, chyba piąta czy szósta nawet, edycja konkursu recytatorskiego z fonogestami. Zapraszamy dzieci, zapraszamy młodzież, osoby dorosłe, słyszące i niesłyszące, bo są bardzo różne kategorie, po to, żeby właśnie pokazać swoje mistrzowskie czasem umiejętności mówienia z fonogestami. Jest to bardzo takie ciekawe wydarzenie, też transmitowane online, więc jeżeli Państwo będą z nami poprzez media, to myślę, że link i zaproszenie Wam nie umknie. Dziękuję bardzo.